Dzień dobry, dzisiaj czas na projekt Denko. Wbrew pozorom nie będzie to haul z Rossmanna, będzie to projekt Denko, ponieważ właśnie cała siata jest wypełniona pustymi opakowaniami po kosmetykach, czy też po jakichś produktach do pielęgnacji domu, z chemii domowej, bo wiem, że lubicie, jak pokazuję, także pomieszałam tutaj różne produkty. Zaczniemy od góry, nie wiem, jak będzie po kolei. Widzę, że tutaj na sam początek będzie dużo właśnie chemii domowej. Pierwsza sprawa, sodowy środek czyszczący do kuchni, to jest taka niebieska wersja. I powiem Wam, że sprawdził mi się naprawdę bardzo dobrze. Czułam i widziałam, że moja kuchnia jest odkażona i jest też umyta, jeżeli oczywiście używałam tego produktu. Jedyny minus, jaki tutaj zauważyłam, to to, że zostawia ślady, takie smugi na szkle, czyli płyty indukcyjnej myć tym nie mogłam, znaczy mogłam, ale zostawiał smugi, więc raczej do tego bym Wam nie polecała, ale jeśli chodzi o mycie blatów, mycie w środku szafek, czy nawet ja sobie czasami fukałam zlew, żeby odkazić, jak najbardziej dla mnie w porządku. To są fajne produkty, bo one nie duszą, nie są takie duszące. Ładny zapach, no generalnie ja bardzo lubię te produkty z Frosza, więc pewnie kolejnym razem też się skuszę. Teraz mam wersję z Lidla do czyszczenia kuchni i jest super, bo wiecie co, bo nie zostawia smug właśnie na płycie indukcyjnej. To jest naprawdę bardzo, bardzo duży plus. Dalej, jeśli chodzi o szkło, no to mam tutaj taki zwykły płyn do mycia szyb. Był w porządku. Wiecie, <laughs> ja jakoś nie widzę różnicy między różnymi płynami do mycia szyb. Ważne, żeby miał alkohol ten płyn, żeby nie pozostawiał smug i żeby doczyszczał wszystko. No i tak też było z tym. Ja sobie tutaj trochę dodawałam zawsze glicerynę, żeby nabłyszczać, żeby zapobiegać ponownemu opadaniu kurzu. No i tyle. <laughs> Żel. Czemu żel? Płyn jak płyn. Ten akurat był z Domol, czyli chyba z Rossmanna? Chyba tak. Kolejny produkt, który zużyłam, jest to ługa. O właśnie, muszę sobie zapisać ją na listę zakupów, bo nie mam już właśnie, a jest to produkt, bez którego ja sobie teraz nie wyobrażam prać pościeli. Tylko i wyłącznie pościeli. Wiem, że niektórzy używają tego produktu do ręczników jeszcze, czy do jakichś innych tkanin, natomiast ja tylko pościel i zawsze sobie krochmalę właśnie pościel po praniu, tylko że ja robię to w ten sposób, że wyciągam pościel wypraną i moczę ją właśnie w wodzie z tą ługą, następnie wkładam ponownie do pralki na wirowanie i wypompowywanie tej wody. I tyle. I słuchajcie, pościel jest tak twarda, jest pachnąca i aż jak się kładziecie w tą pościel w pierwszy dzień, to po prostu czujecie się, jakbyście byli w hotelu. Jakby to była jakaś taka nowa, świeża pościel. Oczywiście ten efekt utrzymuje się przez dobrych kilka dni. Myślę, że jak co tydzień byście sobie zmieniali pościel, to tak naprawdę efekt macie cały czas.
Tydzień myślę, że spokojnie ten efekt jest utrzymany. Polecam Wam serdecznie Ługę, to już jest moje któreś opakowanie, już nawet przestałam liczyć. Kolejny produkt do kuchni i jest to po prostu płyn do mycia naczyń. To jest wersja jabłkowa i ja ten płyn Fairy bardzo lubię i nie pamiętam, żebym miała jakikolwiek inny płyn do mycia naczyń, odkąd tutaj mieszkam. Zawsze był to Fairy, przeważnie jabłko lub też granat, teraz akurat mam wersję granat. Przepięknie pachną, myją rewelacyjnie, czego chcieć więcej, pienią się, są bardzo wydajne, bo też takie opakowanie mi starczy naprawdę na długo, tutaj mamy 900 ml, polecam Wam. Czasami są w takich dwupakach, na przykład w Auchan, w Rossmannie też są czasami na promocji, fajne płyny do mycia naczyń. Jak już się trzymamy tej chemii domowej, to pokażę Wam tutaj kolejne rzeczy. Pronto. Moje ulubione Pronto do ścierania kurzy. Serio. Dlaczego? Dlatego, że ono jest w wersji takiej płynnej. To nie jest pianka. Ja nie cierpię wycierać kurzy tymi takimi piankowymi produktami. Na pewno wiecie, o co chodzi, bo Pronto też takie ma. A ta wersja po prostu jest idealna i też przepięknie pachnie, pięknie ściera kurz, zostawia taki błysk, zostawia taką świeżość na meblach. Ja nim naprawdę wycieram wszystko, czy czasami w środku szafek, czy na szafkach, jako kurze, parapety, w kuchni czasami mi się coś zdarzy, drzwi wycieram tym, no dosłownie wszystko. I ten produkt naprawdę ściera bardzo dużo i można nim domyć czasami takie brudniejsze części, jak na przykład drzwi, kiedy zamykamy drzwi o front, a nie o klamkę, to zostawiają się takie ślady, no to ten produkt naprawdę to domywa. I kolejna rzecz są to chusteczki do prania, które mają wyłapywać kolor i zapobiegać farbowaniu się ubrań. I powiem tak, ja może nie wiem, raz w życiu miałam takie zdarzenie, że mi się zafarbowało coś, natomiast teraz staram się uważać, co wkładam do tej pralki, ale jeżeli wkładam na przykład kolorowe rzeczy, czyli jakąś żółtą koszulkę i na przykład niebieską koszulkę, wiecie, niby temperatura nie jest wysoka, bo przeważnie takie rzeczy biorę na 40 stopni, to jednak trochę się obawiam i wtedy sobie dorzucam taką chusteczkę. Zdarzyło mi się, że wrzuciłam dwie chusteczki, wtedy kiedy było tego prania dużo, pełna pralka i wtedy kiedy te kolory rzeczywiście były przeróżne. Zdarzyło mi się jeszcze do tego wrzucić jakieś czarne spodnie, wiecie, no różnie to bywa. I wtedy właśnie wrzucałam te chusteczki. Nigdy od tej pory mi się nic nie zabarwiło, więc polecam. Też na pewno sobie kupię kolejne opakowanie, nie wiem czy akurat te z Auchan, bo wtedy kupowałam w Auchan, ale generalnie takie chusteczki myślę, że warto mieć, bo zawsze jak wyciągam potem po praniu je, to zawsze są ciemne, a one były bielutkie, bo one są generalnie w białym kolorze, a jak wyciągam, to są albo takie szare, albo takie, wiecie, no, niezbyt <laughs> przyjemny kolor, ale to oznacza, że wyłapują jednak ten kolor. Sobie może wezmę tą siatkę tutaj. Widzę, że z chemii domowej dalej coś mam. Kurczę, to siedzenie w domu to naprawdę zużywa się dużo produktów. Cocolino Intense. I to jest Cocolino w wersji, którą ja bardzo lubię, które według mnie jest intensywne i utrzymuje się na praniu bardzo długo. Niemniej jednak ta wersja nie przypadła mi do gustu. Nie dość, że ten zapach tej pomarańczowej wersji nie był aż tak bardzo intensywny, to też jakoś ten zapach mi w ogóle nie przypadł do gustu. Teraz jak tutaj... No, nie polecam Wam tego pomarańczowego. Jak już, to kupujcie sobie albo jakieś włosy, albo wersję niebieską, albo jeszcze wersję miałam, jakąś miałam, nie wiem czy różowej nie miałam. Teraz mam różową, ale nie z Intense, tylko Cocolino takie w podłużnej butelce. Ale to mi się nie sprawdziło, po prostu, no nie. Przechodzimy już do kosmetyków. Pierwsza sprawa jest to mydło Bath & Body Works. To jest mydło, do którego ja bym z chęcią wróciła. W sensie mam takie odczucie, że rzeczywiście jak się raz przetestuję mydła z Bath & Body Works, później chce się do nich wracać cały czas. To była wersja w piance. Zapach cudowny. Nie wiem, czy teraz będzie jeszcze taki sam, bo czasami jak te kosmetyki tak stoją dłużej, to nie no, taki sam. A mi przypomina taką zimę. Tak, bo ja go zaczęłam jakoś w zimie jeszcze używać. Cudowne mydło do rąk i wiem, że ja się tutaj rozczulam nad mydłem do rąk, ale słuchajcie, to jest zapach, który utrzymuje Wam się na dłoniach przez długi, długi czas po umyciu. Ta pianka jest wydajna, w sensie to, że mydło jest w piance, sprawia, że mydło ogólnie jest wydajne bardzo. Super się nim myje i naprawdę rewelacja. Jeżeli tylko będziecie mieć możliwość zakupu mydeł z Bath & Body Works, to polecam. Oczywiście na promocji, bo one są niesamowicie drogie, ale jeśli już dorwiecie jakiekolwiek mydło, to na pewno nie będziecie chcieli wrócić do żadnego innego. Ja chyba mam jeszcze jedno w zapasie, więc na pewno do niego, no, na pewno go zużyję, ale jeśli będę gdzieś przy Bath & Body Works, jak już otworzą te sklepy wszystkie, będzie jakaś promocja, na pewno się skuszę, bo mydła są po prostu takie ekskluzywne i naprawdę inne niż zwykłe mydła. Polecam. Mam tutaj troszkę takich opakowań z jakichś maseczek, soli do kąpieli. Tutaj mam maskę z Skin 79. To jest Maska z tej serii Seoul Mask, Seoul Girl, coś takiego. Beauty Secret Mask, to była nawilżająca maska. Generalnie te maski ja je miałam 3, pamiętam, i chyba to była moja już ostatnia, którą zużyłam. I one są fajne. One były jedne z tych lepszych masek, które rzeczywiście tam nawilżały i pozostawiały jakąś taką tą skórę gładką, taką trochę napiętą, więc polecam Wam. I chyba te produkty ze Skin 79 są w miarę tanie, bo wiem, że ja te maski dostałam, więc ich nie kupiłam, nie kojarzę ceny, ale gdzieś jak mi się gdzieś tam coś przewijało w internecie, to myślę, że są w miarę tanie. Następnie maska złuszczająca. Bałam się, bałam się, ale wypróbowałam i powiem Wam, że jestem w szoku, bo na początku, wiecie, przez tydzień nic, kompletnie. A później się działo na tych moich stopach. Zeszła skóra dosłownie płatami. Ja nie będę Wam tutaj pokazywać zdjęcia, mam takie zdjęcie, ale nie, bo to naprawdę nie wyglądało apetycznie, <laughs> więc nie. Ale naprawdę skóra się złuszczyła i do tej pory, a kiedy ja to używałam, nie wiem, może już jakieś 2 miesiące, nawet 3 miesiące temu, ja do tej pory mam stopy, które są mega gładziutkie, więc na pewno, na 100% jeszcze nieraz będę używać takich produktów. Polecałabym wybierać moment wtedy, kiedy mamy złą pogodę, kiedy będziemy chodzić w zabudowanych butach, bo naprawdę skóra się łuszczy, skóra po prostu schodzi płatami i odrywa się. Ja miałam, wiecie, pościel w skórze gdzieś tam, także było trochę odkurzania codziennie praktycznie, ale efekt później naprawdę utrzymuje się bardzo długo. Polecam. Akurat ja miałam z Elbiotiki i u mnie się sprawdziła ta maska, nie wiem jak z innych firm, może będę testować w przyszłości jakieś inne. Dalej mam maskę oczyszczającą, bąbelkującą z aktywnym węglem. Według mnie maski oczyszczające powinny być bardziej w kremie niż w płachcie, ale okej. Była to maska, która rzeczywiście bąbelkowała i niektórym może się to podobać. Mnie to momentami już denerwowało, bo akurat leżałam w wannie, a wiecie, tutaj mam taką warstwę piany i gdzieś mi to wchodzi do ust, do nosa i wiecie. Więc ja ją trzymałam może, nie wiem, 10 minut i ściągnęłam. No tak też tutaj producent mówi, żeby zostawić na 10-15 minut. Czy oczyściła? Nie wiem, to mogło być oczyszczenie z resztek jakiegoś kremu, z jakiegoś sebum, zanieczyszczeń, ale na pewno nie takie dogłębne oczyszczenie, że Wam jakieś, wiecie, pryszcze usunie ta maska, czy jakieś czarne zaskórniki i tak dalej, więc takie oczyszczenie nie.
Po prostu fajna maska. Tyle. I mam dwie sole do kąpieli. Ta sól to jest bomba. Słuchajcie, ta sól robi tak niebiańską, niebieską wodę i piękną pianę, że musicie sobie ją wypróbować. To jest Isana, dostępna w Rossmannie. Ja już mam kolejne opakowanie, pokazywałam Wam ją już. Pokazywałam Wam też na Instagramie efekt, jaki daje ta sól. Po prostu bajka. Serio. Świetna. No i zapach. Zapach też jest cudowny, zresztą wszystkie te sole z Isany mają zapachy cudowne. I druga sól, która w przeciwieństwie do tej, ta jest trochę taka jakby lecznicza, trochę taka nie tyle relaksująca, bo ta również jest relaksująca, ale tutaj mi chodzi o to, że ona ma takie aromaterapia? Jest coś takiego? Więc ta sól ma takie funkcje aromaterapii. O, właśnie o to mi chodziło. Ma tutaj olejki eteryczne i generalnie ten zapach to jest taki zapach głównie eukaliptusa, który rozszerza Wam, wiecie, nagle odtyka Wam nos, jeżeli macie katar, jeżeli czujecie się zmęczeni i tak dalej. Polecam Wam tą sól, ale właśnie bardziej w momentach, kiedy jesteście zmęczeni, kiedy czujecie, że na przykład Was coś zbiera, jakieś przeziębienie, czy jak czujecie, że macie jakiś katar, taki zatkany, tutaj ciężki nos, czy chcecie się odprężyć, tak bardziej zrelaksować swoje mięśnie, wtedy taka sól jest idealna właśnie przez to, że ma bardzo, bardzo mocno wyczuwalny ten zapach eukaliptusa. Naprawdę to aż w pewnym momencie może kogoś drażnić, bo naprawdę jest mocny. O, tutaj jeszcze jedna rzecz do domu. Jest to takie plastry do toalety. Słuchajcie, one pachną tak, że mi w pokoju pachnie właśnie tym. To jest akurat wersja takiej sosny, lasu, coś takiego. Pięknie pachną, pięknie pachną, tylko mam wrażenie, że teraz ostatnio jakoś tak mniej, nie wiem, za pierwszym razem jak używałam, to miałam wrażenie, że bardziej może się już przyzwyczaiłam po prostu do tego zapachu, ale fajne, fajne takie plastry. Jedyny minus to taki, że później jak myjecie sobie toaletę, to wiecie, ten żel jakby jest tam i ciężko go usunąć i przeszkadza trochę w myciu tej toalety, więc to jest minus. Plus jest taki, że pachnie, że się zużywa tak w miarę dobrze, nie rozkleja się gdzieś tam, nie spływa po toalecie, więc to jest plus. Czy będę dalej kupować coś takiego? Pewnie tak, ale będę <laughs> chciała coś testować innego, bo jednak to mycie potem toalety z tego żelu jest takie średnie. Balsamy do ciała z The Body Shop. Tutaj mam truskawkowe. To jest zapach, który również musicie mieć. Jeśli nie mieliście jeszcze tego zapachu truskawkowego, to koniecznie musicie go mieć. To jest też bajka, zapach po prostu cudowny i rozpływacie się na samą myśl o tym, że wasze ciało pachnie właśnie taką truskawką. Co prawda jest to truskawka taka bardziej chemiczna, ale jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. I to było moje już drugie opakowanie właśnie zapachu truskawkowego. Miałam jeszcze jakieś inne wcześniej zapachy, niemniej jednak ta truskawka chyba podbiła moje serce i uwielbiam. Oczywiście na promocji kupujcie, bo też to nie są tanie produkty. Tutaj mam drugie masło, które co prawda nie zużyłam do końca, wręcz zostało go dużo. Ale to dlatego, że to jest zapach, którego nie polubiłam. No nie, no po prostu nie. To jest jakaś borówka, edycja limitowana, ja skądś to mam, gdzieś dostałam albo się na coś wymieniłam, nie pamiętam, w każdym razie ja sama tego kupować nie kupowałam. No nie, po prostu zapach taki dziwny, specyficzny i na dłuższą metę mi nie odpowiadał. Jak ten zapach mogłam nakładać codziennie i to nawet 2 razy dziennie na swoje ciało, tak ten po pierwszym użyciu, w pierwszy dzień, w drugi dzień ok, ale w trzeci dzień już nie chciałam go. Nie wiem czemu, po prostu mi zapach nie przypadł do gustu i Wam tego nie polecam. To była jakaś edycja limitowana, więc nawet pewnie już jej nie będzie, ale jakbyście mieli gdzieś tam okazję do, nie wiem, zakupu, czy Was to jakoś skłoniło, to raczej odradzam. Kolejny produkt z The Body Shop to jest żel pod prysznic z mango. To też są fajne żele, które są bardzo wydajne wbrew pozorom, bo tutaj nie ma ich dużo, 250 ml, ale są bardzo wydajne. No i tutaj miałam znowu taką przygodę niezbyt fajną, ponieważ raz już miałam tak, że kupiłam sobie właśnie żel pod prysznic o zapachu mango i pachniał jak grejpfrut. Oni mają też taką serię grejpfrutową i ja wiem, jak ona pachnie, bo miałam styczność z tymi kosmetykami. No i ten żel też tak pachnie. A wiecie, a panie w sklepach nie pozwolą Wam powąchać, bo oczywiście nie wolno otwierać produktów. W porządku. No ale już mi się drugi raz trafiła taka feralna wersja, że trzeci raz jak pójdę do sklepu, no to sorry, ale już powącham. W sensie, wiecie, otworzę i powącham, zanim to kupię. Bo niby jest w tej jakby alejce, gdzie jest mango, a jednak pachnie inaczej niż inne kosmetyki mango. Nie wiem, czy tak ma być, że mango ma pachnieć grejpfrutem, czy to była jakaś taka seria, która no niestety coś tam się im pomyliło. Nie wiem. Kolejny żel pod prysznic to jest lepiej...
To jest francuska nazwa, może nie będę jej kaleczyć, ale wiecie, o co chodzi, wiecie, o jaką firmę chodzi. To jest mandarynka i limonka, bardzo delikatny, super pieniący się, wydajny i orzeźwiający. Pachnie jak taki drink mojito. Żel pod prysznic, super, bardzo fajny, polecam Wam. To chyba była moja, nie, to kiedyś chyba jeszcze miałam tam, ale nie pamiętam. W każdym razie polecam Wam. Fajne żele pod prysznic, naprawdę. Pienią się, nie wysuszają. Ten z The Body, z Bath and Body Works, tak, nie, z The Body Shop, tak samo. Kremy do rąk. Tutaj mam krem do rąk z Cien, czyli z Lidla. To jest krem do rąk nawilżający z ekstraktem z rumianku i pantenolem. Był w porządku, ale nie był kremem, do którego będę wracać. On był trochę za lekki, miał taką konsystencję bardzo śliską, taką lekką, a ja jednak wolę coś bardziej takiego masłowego, coś takiego cięższego, gęstego, żebym czuła to na dłoniach. Dlatego ten krem, zużyłam go, bo zużyłam, ale jakoś mi nie przypadł do gustu na dłuższą metę. Natomiast ten jest totalnie inny. To jest taki krem, do którego mogłabym spokojnie wrócić. Garnier, intensywna pielęgnacja bardzo suchej skóry z alantoiną i to jest właśnie krem, który ma konsystencję taką gęstą, taką masłową, taką ciężką czasami do rozsmarowania. Uwielbiam takie kremy, bo czuję, że one mi nawilżają, czuję, że one siedzą na moich dłoniach, długo się wchłaniają i ten efekt nawilżenia zostaje na długo. Polecam Wam ten krem z Garniera, u mnie się sprawdził bardzo, bardzo dobrze. Żele antybakteryjne do rąk, pewnie Was nie zdziwię. Powiem Wam, że ja przed tym, zanim wszystko się tak rozwinęło teraz, miałam tych żeli sporo, ale jakoś ich tak nie używałam, bo wiecie, wolałam sobie umyć dłonie, jakoś tak, no nie wiem, były w torebce, ale rzadko ich używałam, bo nie czułam jakoś potrzeby. Natomiast teraz, wiadomo, często się tego używa, często gdzieś tam telefon się też wyciera i się zużywają takie produkty, więc tutaj mam Balea, bardzo fajny żel antybakteryjny i tak samo Cien, również bardzo dobry żel antybakteryjny. One były bardzo podobne do siebie. Idąc dalej, już mam takie bardzo drobne kosmetyki. Mam jeszcze tutaj hydrolat aloes z Natural Me. To jest hydrolat, którego bardzo lubiłam używać. Przepiękny zapach, bardzo mi się dobrze kojarzył i też fajnie nawilżał. Używałam go bardziej jako toniku, przed nałożeniem kremu czy przed nałożeniem serum. Wydajny, o zapachu aloesu. To jest aloes, łagodzi podrażnienia, regeneruje naskórek, odświeża, naturalna mgiełka, ciało, twarz, włosy. Używałam tylko i wyłącznie do twarzy. Nie testowałam hydrolatów w ogóle do włosów, więc nie wiem, jeśli używaliście, to możecie mi powiedzieć, jak to się sprawdza. Dalej mam serum do twarzy z Bielenda i to jest serum Super Power Meso Serum. Często o niego mnie pytacie, bo on ma w składzie niacynamid. I to jest serum, którego ja Wam będę polecać, bo jest bardzo dobry, u mnie się sprawdził rewelacyjnie. Co prawda zostało mi go tutaj troszkę na dnie, ale to dlatego, że już miałam go otwartego dosyć długo, więc stwierdziłam, że już wyrzucę. Tym bardziej, że mam niacynamid z The Ordinary, a ten produkt naprawdę super, on kosztuje w granicach 20-30 zł, gdzieś w internecie go dostaniecie, bo nie wiem, czy jest stacjonarnie, ale w internecie na pewno online. Super serum, które fajnie Wam łagodzi wszystko, który Wam niweluje jakieś zaskórniki, blizny, zaczerwienienia, generalnie przywraca Wam skórę do takiej do idealnego wyglądu. Szampon do włosów z Schwarzkopf. To chyba była próbka, którą dostałam u fryzjera mojego. I to jest jakiś micelarny szampon w sumie, nie wiedziałam. W każdym razie sprawdził się rewelacyjnie u mnie. Naprawdę to był jeden z tych szamponów. Czy coś tam jeszcze jest? Z tych szamponów, po których moje włosy naprawdę bardzo dobrze wyglądały i czuły się też dobrze. Były takie nawilżone, takie wypielęgnowane też, oczywiście oczyszczone. Polecam Wam ten szampon, jeśli tylko gdzieś go będę widzieć, może Wam przybliżę, bo to już jest taka miniaturka. Jeśli gdzieś tylko go będę widzieć, to na pewno się na niego skuszę, bo tak jak mówię, mam bardzo dobre wspomnienia z nim, więc polecam. Krem pod oczy. Krem pod oczy z Natu Handmade, kawę proszę. To jest krem, który pachnie kawą, po prostu. I ja z chęcią bym do niego wróciła. Mam go tutaj jeszcze dużo, ale to dlatego, że on mi się już przeterminował. Długo też stał otwarty. Znaczy używałam go, ale jednak już był trochę otwarty, więc stwierdziłam, że już się go pozbędę. Niemniej jednak, jeśli dziewczyny oglądacie mnie, to z chęcią bym przyjęła kolejne opakowanie, bo krem jest cudowny. Mimo tego, że on ma tłustą konsystencję, to nie czułam, żeby obciążał moje skóry pod oczami. Ja właśnie wolę bardziej takie średnio ciężkie kremy pod oczy, nie jakieś bardzo ciężkie. Na przykład z Nacomi mi średnio się sprawdził, natomiast ten, mimo tego, że jest tłusty, taki no troszkę jakby ciężki, znaczy tak się wydaje, ale właśnie on nie jest taki ciężki. Bardzo mi się dobrze sprawdził. No i ten zapach, słuchajcie. I też zauważyłam, że po dłuższym używaniu tego produktu moje cienie pod oczami troszkę się zmniejszyły, więc też Wam pod tym względem polecam ten krem. Nie no, bajka. Muszę do niego wrócić.
Cudowny krem, cudowny krem. No i jest w ogóle przewydajny. Nie wiem, ile go tutaj jest mililitrów, bo nie mogłam się, znaczy no tutaj nic nie jest napisane na opakowaniu, przynajmniej ja tego nie widzę. W każdym razie jest tak wydajny, że Wam starczy na wieki. Pomadka odżywcza z peelingiem z Sylveco. Ja jej nie zużyłam, ale tak samo siedziała u mnie, robiłam też taki, wiecie co, przegląd szafek moich. I to, co stało już długo, stwierdziłam, że to pozbędę się tego, no bo wiecie, nakładanie jakiegoś starego kosmetyku na twarz, na usta może się trochę źle skończyć. Pomadka z peelingiem. Dla mnie nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu dla mnie taki bezsens trochę. W sensie mam peelingi do ust, mam je w słoiczku i one sprawdzają się spoko, natomiast tutaj to jest tylko wersja to, że on jest w sztyfcie, ale jak sobie nakładacie go na usta, to i tak musicie sobie to, wiecie, posmarować palcem, żeby ten peeling zadziałał. No i to też się tak rozwala, bo wiecie, przyciśniecie do ust, więc ten sztyft się zgniata. Nie wiem, nie widzę sensu w ogóle tego. I nie używałam go często. Mam tutaj olejek do mojego dyfuzora, lawendowy olejek z Mint i to jest z tej samej firmy chyba co mój dyfuzor właśnie, o którego <laughs> często pytacie. To jest olejek lawendowy, bardzo fajny olejek, który pięknie pachniał i oczywiście ten zapach rozpowszechniał. Rozchodził się po całym mieszkaniu, więc Wam polecam w ogóle takie olejki do mieszkania jak najbardziej. Używam raczej z takiej jednej firmy, natomiast ten miałam jeszcze chyba od początku tego dyfuzora. Makijaż. Tutaj mam też kilka produktów. Eveline podkład, Eveline 2 w 1, kryjąco nawilżający podkład. Jeden z moich ulubionych, jeśli chodzi o Eveline podkładów. W ogóle jeśli chodzi o podkłady, to naprawdę jest on taki niepozorny, bo można byłoby się spodziewać po nim, że nic nie daje, że jest takim tanim, zwykłym jakimś podkładem, który średnio wygląda na twarzy, natomiast tutaj nic bardziej mylnego, pięknie wygląda na twarzy, utrzymuje się bardzo długo, daje taki efekt oczywiście krycia, ma dobre krycie, daje efekt takiej drugiej skóry, jest zarazem kryjący, ale pięknie wygląda na twarzy, fajnie się stapia i tworzy taką jednolitą maskę, nie tworzy maski, ale wiecie, o co mi chodzi, taką skórę drugą. Ja mam w kolor 01 i to był bardzo fajny kolor dla mnie. Kwas hialuronowy, niebieskie algi, kompleks nawilżający, anti-pollution, czyli przeciwko zanieczyszczeniom. No, generalnie bardzo, bardzo dobry podkład. Mam kolejny, tylko mam w innym kolorze, więc czeka sobie na Na lato, aż będę trochę ciemniejsza. Kolejny produkt to jest Eveline, tusz do rzęs Fiberlast, wersja srebrna. Oczywiście mój ulubiony tusz do rzęs. W tej chwili nie mam lepszego tuszu do rzęs. Serio, nie ma. Nie ma, po prostu u mnie nie ma. I ostatni produkt to jest błyszczyk. Błyszczyk z Wibo, również bardzo Wam go polecam. Nawet widzę, że tutaj go zużyłam, bo ja go generalnie wrzuciłam do tej siatki, bo on już jest stary. W sensie mogłabym go używać dalej, bo nie widziałam, żeby coś się tam z nim działo, czy z moimi ustami po nałożeniu tego produktu, ale stwierdziłam, że już go wyrzucę, bo już rzeczywiście trzeba było też go wygrzebywać, tak, i nie ma go tutaj już dużo, więc nawet jestem z siebie dumna, że zużyłam błyszczyk, bo z błyszczykami to u mnie jest, wiecie, tak ciężko, ciężko. Natomiast teraz rzeczywiście ostatnio używam częściej błyszczyków, więc się zużywają. To jest Wibo Spicy Lip Gloss, ale w jakim kolorze to Wam nie powiem, bo się po prostu tutaj zmazało i nie jestem Wam w stanie powiedzieć, w jakim to jest kolorze. Ale nadawał taki lekki, czerwono-różowy kolor, no i rzeczywiście mrowił, więc niektórym może to przeszkadzać. Tutaj mamy ekstrakt z chili, który ma no, niby nam tam powiększać te usta, ale jeśli chodzi o mrowienie, no to mrowi, tak? Więc tutaj był taki efekt. Czasami mi on przeszkadzał, czasami był w porządku, ale pod koniec już stwierdziłam, że chyba wolę takie zwykłe, niepowiększające błyszczyki, ale dla mnie super błyszczyk, możecie sobie spokojnie w niego zainwestować, bo on jest tani, więc tym bardziej super. I tak oto doszliśmy do końca. Sporo kosmetyków, sporo mi się tego uzbierało, także mam nadzieję, że Wam się film podobał i tradycyjnie widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Pa, pa.
I give my life, I give it all for a look, for a call.